Witajcie, zapraszam na kolejny odcinek. No właśnie, dzisiejszy film jest pokłosiem anteny, która się niedawno odbyła w zakładce Społeczność kanału Aquascaping T V. Ogólnie wszystkich zachęcam do tego, żeby brali aktywny udział w tych ankietach, bo właśnie wy niekiedy jesteście pomysłodawcami tematów na kolejne odcinki. Wracając jeszcze do tej ankiety. Tematem właśnie tejże ankiety było to, o jakiej roślinie chcielibyście kolejny odcinek z serii Atlas Roślin Akwariowych. Do końca głosowanie nie było wyjaśnione, ale na koniec wygrała Bacopa caroliniana. No i właśnie o tej roślinie zrobimy dzisiejszy film. Po krótkim intro zapraszam na film. Zostańcie ze mną, widzimy się za chwilę. Osobiście przyznam się, że mam nadzieję, że dzisiejszy film tylko Was jeszcze bardziej utwierdzi w tym, żeby jeszcze częściej sięgać właśnie po tą naprawdę bardzo ładną, a przy tym bardzo prostą w utrzymaniu roślinę. W utrzymaniu? Raczej bym powiedział w hodowli. Bacopa caroliniana, czy jak to woli po polsku, Bakopa karolińska. Muszę się tutaj Wam tak troszkę po cichutku przyznać, ale to tak naprawdę w sekrecie, żeby nikt nie wiedział i nie słyszał tego, że wielu nazw roślin po polsku po prostu nie znam. Tylko łacińskie nazwy. Od kilku lat mieszkam w Niemczech i tutaj jakby tylko i wyłącznie posługujemy się nazwami łacińskimi. Znaczy Niemcy tam może mówią jeszcze tam po swojemu te nazwy, ale ja jak powiem po łacińsku w sklepie, to wiem, że wszyscy będą wiedzieć, o co mi chodzi. Tak samo chodzi o ryby. No i chcąc nie chcąc po prostu wypadłem troszkę z obiegu, jeśli chodzi o nazewnictwo roślin i ryb po polsku. Jeszcze z rybami to jeszcze ok, ale roślin naprawdę jak się nazywają, po prostu pozapominałem. Dlatego chociażby, żebym nauczył się tych nazw po polsku, warto też mówić nazwy roślin po polsku, bo też przecież my Polacy swój język mamy. Bakopa w naturze występuje w Ameryce Południowej, wzdłuż wybrzeża Oceanu Atlantyckiego, jako roślina bagienna. W środowisku naturalnym ta roślina osiąga nawet sześćdziesiąt centymetrów długości. W akwarium nie osiąga tak gigantycznych rozmiarów, ale te czterdzieści centymetrów to też naprawdę bardzo dużo. System korzeniowy tej rośliny jest dość słabo rozwinięty, jak na roślinę, która dorasta do wspomnianych sześćdziesięciu centymetrów długości w naturze. Przeważnie matka natura wymyśla to tak, że czym wyższa roślina, tym ma bardziej rozwinięty system korzeniowy. A tu odmiana. Liście są ułożone na łodydze przeciwlegle, po dwa na okółkach. Można powiedzieć, że kolor tej rośliny w każdym akwarium może różnić się nieco, dlatego że po prostu ta roślina, jeżeli ma dostarczone odpowiednie ilości nawozów, C O dwa i oświetlenia, czasami nawet te listki potrafi mieć nieco czerwonawe. Jeżeli będzie w tak zwanym biednym akwarium, bez C O dwa, bez dużego oświetlenia i bez nawozów, ta roślina przeważnie jest zielona. Wracając do budowy tej rośliny, jak mówię, że liście rosną na łodydze, to znaczy, że roślina jest łodygowa. No tak, wiem, że kilka osób z Was pewnie uśmiecha się teraz pod nosem, bo mówię oczywiste oczywistości. I pewnie sobie teraz myślicie, że ja nie jestem Krzysztof Kolumb i nie odkryłem Ameryki. Chociaż tak na marginesie mówiąc, to i ten facet nawet Ameryki nie odkrył, bo tak naprawdę odkryli Amerykę Wikingowie o wiele, wiele wcześniej. Musicie mi po prostu niekiedy wybaczyć to, że mówię oczywiste rzeczy, ale zdaję sobie też sprawę z tego, że różny stopień zaawansowania w akwarystyce mają poszczególne osoby. No dobrze, bakopa to roślina łodygowa, a to z kolei też po trochę tłumaczy, dlaczego ta roślina ma nieco mniej rozwinięty system korzeniowy. Dlatego, że w większości roślin łodygowych pobierane składniki odżywcze są zarówno przez korzenie, jak i przez liście. Uprawiane w akwariach bakopy wyróżniają się wśród innych roślin sztywnymi i stosunkowo grubymi, mało rozgałęzionymi, pionowymi, wzniesionymi do góry łodygami, na których są osadzone liście. I taka jedna bakopa, taka jedna pojedyncza roślina jest stosunkowo niepozorna, to posadzone w grupie bakopy zwracają na siebie uwagę. Szczególnie tą roślinę polecam do takich stosunkowo wąskich, ale wysokich miejsc, w których możemy ją zaaranżować w akwarium tak, żeby po prostu te miejsca wypełnić. No dobrze, ale gdzie tą piękną roślinę najlepiej posadzić? W nowoczesnej akwarystyce jest trudno przypisać tak zwane miejsce sadzenia do danego gatunku rośliny. Niekiedy aranżacja akwarium wymaga roślin wysokich, które normalnie sadzimy na trzecim planie, posadzić z przodu akwarium i na odwrót. Ale powiem też to, co powiedziałem na początku, że bakopa to dość wysoka, duża roślina, nie wymaga może miejsca w sensie szerokości, ale jak słyszymy, że dorasta w akwarium do czterdziestu centymetrów długości, i tutaj zaznaczę bardzo mocno, niekiedy ludzie sadzą rośliny kompletnie bez żadnego planu. Nawet nie zrobią research rośliny pod tytułem, że nawet zobaczą, jak wysoka rośnie, jak szeroka, a nie wspominając już, jakie ma wymagania. Zresztą sprawa z rybami ma się podobnie. To niestety smutna prawda o dzisiejszej akwarystyce. Najpierw ludzie kupują, a później pytają, a powinno być na odwrót. I kiedy kupią taką bakopę i nie przeczytają albo nie spytają się, w dzisiejszych czasach, kochani, naprawdę macie bardzo duży oręż i pomoc w postaci internetu. Są różne fora, są grupy facebookowe, nawet ja mam jedną grupę facebookową, na których wszystkich Was zapraszam. Nazywa się Akwarium Amatorskie. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Tam zawsze można napisać i zawsze ktoś Wam doradzi i spytać się najpierw, a później zakupić jakąś rybę czy roślinę. Bo kiedy na przykład taką bakopę kupimy i posadzimy bez planu, jeszcze raz tutaj mówię, nudny być trochę, a zresztą zawsze jestem nudny, bez planu, czyli nie zależnie od aranżacji, która jest zaplanowana, posadzimy taką bakopę bez planu, po prostu nam zasłoni całe akwarium, bo jest dość wysoką rośliną, a chyba na tym nam nie zależy. Dlatego jednak według mnie najlepszym miejscem dla bakopy jest drugi albo trzeci plan. Kolejna sprawa. Wszystko też zależy od tego, jakie duże akwarium mamy do dyspozycji. Kolejna logiczna rzecz. Jak będzie małe akwarium, to będzie trzeci plan. Jak będzie Duże akwarium to będzie drugi plan, a jak ogromne, to może nawet i pierwszy. Jak szybko ta roślina rośnie? Oczywiście wszystko zależy od tego, jakie będzie miała warunki. Jeżeli będzie miała dobre warunki, w moich akwariach na przykład miała takie warunki, no to naprawdę bardzo szybko rosła. Niekiedy musiałem raz w tygodniu ją przycinać. Jak jesteśmy już przy przycinaniu, no to muszę Wam powiedzieć, że warto stosować tak zwane odmładzanie roślin łodygowych. Jak to się robi? Po prostu co jakiś czas ścinamy te najpiękniejsze stożki wzrostu na odpowiedniej oczywiście długości. Wyciągamy z wody, a później wyciągamy te, co są już ukorzenione. Tylko oczywiście trzeba to z głową zrobić, żeby po prostu nie zaburzyć w biologii akwarium. Jeżeli to zrobimy naprawdę starannie i pomału, no to wszystko będzie dobrze. Niekiedy tak już robiłem wielokrotnie i wszystko było dobrze. Następnie w to miejsce wkładamy świeżutkie, soczyste, nowe stożki wzrostu i mamy piękną, odmłodzoną obsadę danej rośliny. Zanim omówię to, jak się rozmnaża tą roślinę, zresztą przed chwilą <laughs> też o tym trochę powiedziałem, chcąc nie chcąc, to muszę Wam powiedzieć, że szczególnie wśród roślin łodygowych warto się uzbroić w cierpliwość. Nie kupujcie bardzo dużo tych roślin, bo po prostu i tak za jakiś czas będziecie to przycinać i następnie z powrotem wkładać do akwarium i sadzić na nowo. Dlatego warto kupić, nie wiem, dwie roślinki, następnie posadzić i czekać po prostu na to, żeby się rozmnożyły. W dzisiejszych czasach no, trzeba oszczędzać na każdym kroku. No i właśnie, jeżeli chodzi o rozmnażanie tej rośliny, rozmnaża się poprzez to, co mówiłem wcześniej, poprzycinanie tej rośliny i ponownym włożeniu sadzonek tych górnych do podłoża. Często u bakopy, u podstawy łodygi wyrastają też nowe roślinki, którym warto dać nieco czasu, żeby się lepiej ukorzeniły przy matczynej roślinie, a następnie odciąć i włożyć ją osobno. Rozmnażanie za pomocą sadzonek pędowych łatwiej przeprowadzić na przykład w paludarium, a dopiero po ukorzenieniu się i rozwinięciu się listków przenieść do akwarium. Tutaj teraz taki powiem Wam mój mały myk, który wynika z mojego niewielkiego doświadczenia, o którym możliwe, że kiedyś już słyszeliście. Jak jest roślina łodygowa z dość dużą masą, bo ta bakopa naprawdę ma dość duże i mięsiste te liście, Wtedy sadzonki, które odcinamy z tej tak zwanej matczynej rośliny, z góry co obcinamy, osobiście ja wkładam do podłoża, ale nie do końca obrywam listki u dołu, a tak po prostu paznokciami przycinam do połowy tych listków. Dlatego, żeby po prostu, kiedy wkładam tą roślinę, coś tam w tym podłożu tą roślinę trzymało. Niekiedy pewnie zauważyliście, że taka roślina z wami bawi się w kotka i myszkę. Co ją włożycie do podłoża, na drugi dzień patrzycie, wypływa. Jeżeli macie jeszcze jakieś ryby w tym akwarium, które lubią sobie skubać rośliny, no to już sprawa jest naprawdę bardzo trudna i dlatego ja po prostu nie oczyszczam dogoła na dole tą łodygę. Po prostu zostawiam troszkę listków, żeby ta roślina miała się, że tak powiem, czego przytrzymać w tym podłożu, dopóki nie wykształcą się korzenie. Mam nadzieję, że wszystko jasno wytłumaczyłem, o co mi chodzi, bo to naprawdę proste sprawy są, ale trzeba też to wiedzieć. Bakopa karolińska dobrze znosi okresowe obniżenie temperatury wody w akwarium nawet do szesnastu stopni Celsjusza. Natomiast w temperaturach zbyt wysokich delikatnieje i może po prostu zamierać. No dobra, ale co twoim zdaniem jest wysoka temperatura albo niska temperatura? Nie lubię sam, jak ktoś mi tak opowiada i sam tego nie będę wam robił. Po prostu nie lubię, jak ktoś tak opowiada, bo to nie są żadne jednostki miar. Dlatego muszę wam powiedzieć, że idealna temperatura wody dla bakopy jest między dwadzieścia trzy a dwadzieścia sześć stopni, P H od pięciu do siedmiu i pół. Wzorcowym podłożem jest drobny żwirek o gradacji około trzech milimetrów z dodatkiem gliny. To jest roślina bagienna, więc dodatek wspomnianej gliny zawsze wspomoże wzrost tej rośliny. Dlatego warto też pod tą roślinę właśnie dawać kulki gliniano-torfowe. Tak, na marginesie to też warto dawać pod kryptokoryny. Szkoda, że ta kryptokoryna Mioja przegrała w tej ankiecie, ale może kiedyś zrobimy o tym osobny odcinek. Czy bakopa wymaga nawożenia? Powiem tak. Jak chcemy, żeby ta roślina była ładna, z dużymi, lekko czerwonawymi liśćmi, szczególnie suplementacja żelaza i C O dwa jest wskazana.
Niestety jednym z nielicznych problemów w hodowli, w uprawie raczej bakopy może być to, że bakopy dobrze rosną, jak mają dość dużo światła. Na przykład w książkach piszą, że oświetlenie średnio powinno wynosić około sześćdziesiąt watów na sto litrów wody w akwarium. Ale muszę też Wam powiedzieć tak, jak ta roślina nie będzie miała nawozów, nie będzie miała C O dwa, a będzie miała właśnie wystarczającą ilość tego światła i to w dobrym widmie dedykowanym dla roślin akwariowych, według mnie jedną z najlepszych opcji, jeśli chodzi o L E D y, jest oświetlenie o barwie światła sześć i pół tysiąca kelwinów. To powiem Wam, że taka bakopa bez nawet nawożenia, bez nawet suplementacji C O dwa powinna dawać radę. Wszystko w sumie rozbija się o to, co oczekujemy od tej rośliny. Jak chcemy, żeby była zielona i powoli rosła, to nawet z mniejszą ilością światła, bez nawozów i C O dwa da radę. Jeśli będzie na bogato, no to będzie nieraz mogła nawet być czerwonawa, będzie rosła jak szalona i będzie ładnie wszystko wyglądało. No i teraz nie wiem sam, jak ocenić stopień trudności tej roślinki. Ale wiecie co? Cofnijcie się do tyłu i posłuchajcie tego, co przed chwilą mówiłem. To nie jest trudna roślina, ale też potrzebuje takiego minimum socjalnego. Dodatkowym pewnie też plusem tej rośliny będzie to, że nie potrzebuje zbyt grubego podłoża, w sensie wielu centymetrów tego podłoża. A biorąc pod uwagę to, że większość początkujących akwarystów niestety robi właśnie ten błąd, że po prostu sypie do akwarium dwa centymetry podłoża i później mówią, że rośliny im nie rosną. Ludzie, jak mają wam rośliny rosnąć w dwóch centymetrach, a niekiedy w centymetrze podłoża? No, musi się czegoś ta roślina złapać, tak? Musi gdzieś korzenie puścić. Ale już z taką bakopą mogłoby im się po prostu udać, bo ta bakopa, jak mówiłem już wcześniej, nie potrzebuje zbyt głębokiego podłoża. Kolejnym plusem tej rośliny naprawdę jest to, że jest bardzo piękna, bardzo dekoracyjna, szczególnie sadzona w grupach, rewelacyjnie wygląda. Świetnie też roślina ta się nadaje na tło dla roślin z czerwonym zabarwieniem. Fajnie po prostu to wszystko wtedy sobie kontrastuje. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy macie u siebie w akwarium Bakopę Carolinianę. Napiszcie też w komentarzu wasz pomysł na kolejną roślinę do naszego atlasu roślin akwariowych. Znowu ten film taki wyszedł trochę przydługawy, dlatego proponuję wam wszystkim, tym, którzy dotarli właśnie do tego momentu, żeby napisali w komentarzu na przykład Karolka. Wtedy będę wiedział, że oglądasz moje filmy do końca i bardzo za to Ci dziękuję. Ale tutaj od razu moje takie małe sprostowanie. Jeżeli oglądasz moje filmy do końca, może to się odbić na Twoim zdrowiu psychicznym i niestety nie oddaję żadnych związanych z tym pieniędzy. Jakieś wizyty u psychoanalityków i tym podobne rzeczy. Jakby to powiedzieć, zostajesz na własną odpowiedzialność na tym kanale. Dodatkowo powiem Wam też taką małą ciekawostkę, która może Wam się przydać, a jest napisana w opisie. Jeżeli będziesz subskrybował, jeżeli będziesz oceniał ten film i jeżeli będziesz komentował, to masz znacznie większe szanse na to, że system powiadomi Cię o moim nowym odcinku. Pamiętaj też, że tak po ludzku najłatwiej mi ocenić, czy dany film Tobie się podobał, jest po tym, że po prostu zostawiasz kciuka do góry, tak zwaną łapkę do góry pod filmem. Wtedy po prostu będziemy ten content rozwijać i będziemy takich filmów robić dla Was jeszcze więcej. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Zapraszam Was już na kolejny odcinek, który jak zwykle za tydzień. Trzymajcie się, akwaryści, powodzenia wszystkim życzę i do następnego razu. Cześć!